Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym dzienniku maszynisty Ekstra. Zapraszam do oglądania. Wpadłem na pomysł, żeby takie dzienniki maszynisty Ekstra nagrywać. One będą miały krótszą formę i będą takie uogólnione. I zamierzenie moje było takie, że jak się coś będzie działo, to będę wtedy je nagrywał. Yy, nie wiem, czy się dzisiaj coś będzie działo. Jest zaplanowane tankowanie w Kamieńcu, pierwszy raz. Jeszcze tam nigdy nie byliśmy na dzienniku maszynisty, więc to takie powód tego nagrania dziennika maszynisty Ekstra. Dzisiaj służba też taka krótka, jedziemy tylko do Wałbrzycha, tam też tankujemy. Wracamy do Kłodzka, zmieniamy sobie pojazd, jedziemy do Kamieńca, tankujemy, wracamy S M i kończymy dzisiejszą służbę. Więc niezbyt taka ambitna, no ale jak to ekstra, to może być.
Jeszcze czekamy na decyzję, bo ma przyjechać do tankowania Pesa z długim, z długim, z dużym zbiornikiem, więc wszystko zależy od tego, ile ona będzie miała tego paliwa, bo jak będzie miała dużo, no to nie opłaca się jechać po sto litrów czy sto pięćdziesiąt, jeśli w zapasie ma jeszcze osiemset pięćdziesiąt na przykład, nie? Więc czekamy na decyzję dyspozytora. Cóż, odpalamy maszynę, biorę się za wpisanie dokumentów i sobie czekamy na rozwój sytuacji. Aha, i tak sobie pomyślałem też, że te dzienniki maszynisty ekstra, osoby, które wspierają kanał, będą miały kilka dni szybciej.
Shut up and take my money.
Takie w ramach podziękowania. A po kilku dniach wejdzie sobie normalnie do oglądania. Już pierwszy odcinek dziennika maszynisty ekstra się pojawił. Wtedy to naprawdę był spontan. Miałem samą gołą kamerkę, bez mikrofonu, z jedną baterią, sześćdziesiąt procent. No i średnio to wyszło, ale ekstra. <laughs> Dobra, nie przedłużam, bo ten odcinek ekstra wyjdzie dłuższy niż zwykle. Dobra. Jesteśmy w peronie już, do odjazdu mamy szesnaście minut. A nie, o to nie ten rozkład jazdy. O dwudziestej pierwszej wyjazd to trochę za późno. Dobra, to niech se tutaj czeka, a my sobie wybierzemy to, co nam się ma wyświetlać na e, wyświetlaczach. <laughs> Szukamy sobie Kudowa Zdrój, Wałbrzych Główny. Jaki my tu mamy? sześćdziesiąt cztery, trzy, jeden. Turun, turun, tun, tun. sześćdziesiąt cztery, sto trzydzieści osiem. A ja powiedziałem jeden. No to osiem. Dobra, do odjazdu piętnaście minut, więc dobra, luzujemy sobie dodatkowy. Hamulec postojowy jest. Czekajcie. Smyk. Hamulcujemy i luzujemy. I gites. Próba uproszczona, zakończona pozytywnie. Dobra, to co, tempomacik. Czekamy na godzinę odjazdu i sobie haratamy, oby bez żadnych problemów.
I witajcie w Wałbrzychu Głównym. Przyjechaliśmy z trzyminutowym opóźnieniem. I cóż, czekamy na tarczę manewrową i przestawiamy się na paliwko. Kurka, pylyk. Byłem właśnie sprawdzić, czy dobrze zaparkowaliśmy, bo podjeżdżałem teraz drugim bakiem i on jest z tyłu. No ale mogło być lepiej, mogło być gorzej. Dobra, gasimy silnik i lecimy sobie tankować drugi zbiornik. Jak nigdy mam nawet dwie pary rękawiczek ze sobą.
A łyżka na to niemożliwe.
Dobra. Lepiej by było, jakbym stanął troszeczkę tu, ale no, poprawiłem niepotrzebnie. Dobra, bierzemy się za rozplombowywanie, otwieranie. To tajne szyfry, więc mam nadzieję, że cokolwiek widać. <laughs> Czekajcie, tak głęboko nie może być. O, dobra, pierwszy stopień. I dzisiaj na kolację ravioli. <laughs> Dobra. Kurka felek. Będzie wybijało czy nie? Powinno wejść około dwieście trzydzieści litrów. Dobra, takie tempo powolne. To ma dużo więcej ząbków jeszcze i może naprawdę haratać dużo, dużo szybciej. Dopiero siedemdziesiąt osiem litrów. No ale lepiej takim wolnym tempem lać dwieście pięćdziesiąt niż takim turbo szybkim pięć tysięcy. To na pewno. I dobra, jesteśmy po, weszło dwieście dwadzieścia siedem litrów. Musimy sobie wydrukować paragon teraz. Dobra, wyszło. I tutaj mamy wszystko. Numer transakcji, z którego tu na szczęście jest tylko jeden, znaczy albo na nieszczęście. Jaki pojazd, bo każda lokomotywa która jeździ po sieci P K P, ma swoją kartę taką do tankowania. Maszynista również. Ja te, o, tu są dwie. I musimy je właśnie przykładać do terminala i tam wyskakuje kto, kiedy, ile, na jakiej maszynie, co robił, jak robił, czy dobrze, czy źle. E, więc kurka felek, wszystko, wszystko da się udowodnić.
Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak samemu w prosty sposób można ściągnąć paliwo.
Dobra, biorę się za zamykanie, za zakładanie plomby. E, I cóż, odpalamy silniki, głosimy się pod Świętą Katarzynę i tam będziemy czekać prawdopodobnie do odjazdu. Dobra, zakręcamy plombę. Dobra, i możemy zamykać. Uh, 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 uh. Jeszcze nam pozostaje zrobić po sobie porządek. Te plomby wyrzucimy. O. Dobra, węże tak mogą być, mogą być. Dobra, to do zdania. I cóż, wszystko wzięte. Pusto, pusto. To idziemy odpalać silnik. Ale zanim to, oto pozbądźmy się rękawiczek. No, te trochę śmierdzą. No ale, no trudno. Eh, klasa. Dobra, silniki odpalone, ale kurka felek. Pokazywałem wam te karty do tankowania. Kurczę, drzwi sobie nie otworzyłem. Pokazywałem wam karty do tankowania i gdzieś się schowałem i nie mogę ich znaleźć. Wszystkie kieszenie sprawdziłem. W spodniach cztery kieszenie, w polarze dwie, w koszuli jedna. Nie widzę. Kurde. No przecież tu wam pokazywałem, nie?
No tak było. Nie zmyślam.
Jasny gwint. Ejcie, jeszcze raz. Kieszeń pusta. To puste, to puste. To puste, to puste. A, o, jest. Jasny gwint. Gdzieś mi się tu winkiel zawinęła. No dobra, ale to jest jedna. A gdzie jest... A, dobra, sklei... Skleiły się. Jasny gwint. A się już wycykałem. Jasny gwint. Już mi się ciepło zrobiło. Dobra, przez ten chwilowy postój niestety trochę powietrza nam uciekło i musimy poczekać, aż się tutaj nadmucha wszystko elegancko. I dopiero wtedy się będziemy głosić, że jesteśmy gotowi do manewrów. Radyjko sobie już możemy przełączyć na kanał numer trzy. trzy. Tam sobie jakiś impulsik stoi na Wrocław.
Dobra. Masakra. Jesteśmy przy kapliczce świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. O, trochę źle stanąłem, żeby w jednym momencie złapać i kapliczkę, i szynobusa. No ale tak jak podczas ostatnich odcinków, zapraszam Was na mojego Instagrama. Tam więcej z życia maszynisty. Pyk. Dobra. Kolejny knot do kolekcji. <laughs> Dobra, święta Katarzyno, spraw, żebyśmy bezpiecznie dojechali. Dobra, się zapalimy światło na składzie. Tudu. Do odjazdu mamy czternaście minut, więc podstawiamy się w perony. Tylko że jeszcze naszego e, kierownika bądź kierowniczki nie ma. E, jedzie chyba z Wrocławia pociągiem. Nie ma co jak, nie ma to jak oświetlenie, nie ma to jak światło nasz, nie ma to jak światło. Nie ma to jak światło na szynobusie. Ktoś teraz zgłasza, że nie ma prądu w sieci i obawiam się, że to pociąg, którym ma przyjechać mój kierownik. Hmm, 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 hmm. Więc kurka felek, no. Ciekawe, czy uda nam się planowo wyjechać. Ugh, dobra, na szybkości tutaj sobie wybierzemy relację. Relacja to skomplikowane. Nie no, żarcik taki. Dobra, cmykamy wał. I dobra, napięcie im tam wróciło, więc e, powinno być git. No kurde, a mi nie wraca oświetlenie w kabinie. No takie słabe jest, jesteśmy w peronie. Smykamy sobie próbę. Luzowanie. Luzowanie i na kierownika oczekiwanie. Dobra. Smyk, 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 smyk. Akurat chyba kieras wjeżdża. A do odjazdu dziesięć minut, więc no perfekcyjnie. Koniec trasy, prosimy nie wsiadać. Mam nadzieję, że to ten pociąg. Koniec trasy, prosimy nie wsiadać, a tu ludzie jeszcze. Aha, aha. Jakby pociąg dalej miał jechać. Słuchaweczki, bajereczki, potem będzie. O, szybko, o Boże, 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 szybko, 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 szybko. A jednak jedzie dalej. No to się coś zepsuło. Nas... O, idzie kierowniczek. Siema Piotruś. Więc coś tam na systemie informacji u nas nie tak. Więc przepraszam tych pasażerów w słuchawkach.
I kolejny, czekajcie, czy to było na pierwszym tym odcinku? Ekstra? O właśnie, no wtedy staliśmy i włączyłem kamerę i się zaświecił i teraz to samo. Nieźle. Kurde. No i meldujemy się w Kłodzku Głównym z sześciominutowym opóźnieniem. Nasza ulubiona Arrivka sobie stoi. My tarczę mamy podaną, jedziemy w kierunku Barda. Zjeżdżamy na tor zajęty, na sześć A. I ta Arriva ma na nas zjechać. Tu za chwilę jeszcze jakieś Międzylesie ma wjechać. Więc kurka felek. Ruch się zrobił jak w Rzymie. Tak kurczę jeszcze tuż e, za ostatnim przystankiem na żądanie. Jechaliśmy na szczęście trzydzieści na godzinę i całe stado jeleni nam tutaj e, na tory wybiegło. Ale z trzydziestu to szybko się zdążyliśmy zatrzymać. Więc kurka felek obyło się bez e, kolizji. Dobra, zjeżdżamy już tutaj sygnał manewrowy ręczny do mnie mamy. To e, na sześć A e, zajeżdżamy. Mówiłem na początku, że będziemy jechać do Kamieńca na tankowanie, ale na szczęście ten szynobus, który przyjechał, okazało się, że ma bardzo dużo paliwa i nie musimy specjalnie jechać do Kamieńca, więc nam pozostało grzanie szynobusa. Nie nagrywałem nic tutaj od momentu przemanewrowania się i wypisania dokumentów, bo oglądałem ten filmik audytu obywatelskiego, bo kolejna akcja wyszła z tym nagrywaniem i zastraszaniem ludzi. Mamy godzinę pierwszą. Myślę, że już szynobus jest dobrze zagrzany. Do czwartej, jak tutaj ktoś przyjdzie, to akurat wystarczy. Ja sobie wyskakuję na szybkie oględzinki. I cóż, podsumowanie z...
Podsumowanie zrobimy sobie teraz. Nie strasz mnie. Silnik jeszcze chodzi, żeby się tutaj wszystko zdążyło schłodzić. T W Basto, nie można tego wyłączać od razu. Więc podsumowanie. No, taki odcinek nie wiem ile, ile minut będzie trwał. Mam nadzieję, że ten format taki dodatkowy też się Wam spodoba. I cóż, <laughs> fajnie, bo wszystkie nasze pociągi yy, objechaliśmy planowo z naszej strony. Jedyne tam drobne opóźnienia wynikły ze strony niestety naszego yy, zarządcy, zarządcy infrastruktury. Ale na szczęście nie były to jakoś duże opóźnienia, więc wszystko przeharatało elegancko. Yy, Szynobusik, jak to ostatnimi czasy, spisał się świetnie. Więc cóż, nie przedłużam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego kolejnego odcinka. I cóż, zobaczymy się niedługo w dzienniku maszynisty i w dzienniku maszynisty Ekstra. Jeśli macie jakiś pomysł na nazwę tej serii, jakiś inny, to możecie napisać w komentarzu o tym. Dobra, to ja się z Wami żegnam widokiem na bombę E T czterdzieści, bombę Bombardiera. To ten Trax chyba nowy, tak? Czy, czy jak? Nie wiem, nie znam się. Słaby Mikol ze mnie. No i jeszcze Ariwka na do widzenia. To siemano Arriva, siemano piąteczka. No i piąteczka. Na razie, cześć.